Cześć, to ja, mrptak123, a to jest poradnik, jak wpisywać goty do Gothic 3. Ok, znajdujemy plik, gdzie mamy Gothica. Wchodzimy w INI, G3 i szukamy game. Czekajcie, zaraz znajdę. O, tutaj mamy game i test mode. Czekajcie, ja miałem... Zmieniamy z false. No to... Okej. Zapisz. Wchodzimy w Gothica. Ok, jesteśmy w grze. Teraz pokażę, jak wpisywać kody. Ok. No, odejdę trochę stąd. Ok. Zaraz zabiję to. Dobrze. Aby włączyć konsolę kodów, naciskamy tyldę. I teraz na przykład, nie wiem, god. I mamy nieśmiertelność. Przykład, to jest siła chyba. A nie, tutaj trzeba z dużych. Dobra, nie <laughs> pamiętam kodów, ale najlepszym kodem jest idkfa. Zamuliło troszkę. Bingo. Zobaczcie. Mamy wszystkie bronie, wszystkie przedmioty, jakie są w grze. O. O. O i mamy. Wow. I tak mamy wszystko. Tutaj są jeszcze różne kody. A to sobie już sami zobaczycie na internecie. Dzięki za uwagę, cześć.